Witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Dzisiaj, za chwilę, za moment będzie rozegrany mecz polskiej reprezentacji z drużyną Malty. Ten mecz odbędzie się na wyjeździe i już są przecieki, jeśli chodzi o składy. Jak będzie wyglądał skład biało-czerwonych, no więc jest zmiana w bramce, nie będzie Grabary, jest tym razem Drągowski w obronie, środek defensywy Wiśniewski razem z Kędziorą, z Kiwiorem, Wszołkiem i Skórasiem w pomocy, no bo tu są wahadłowi, Wszołek i Skóraś, potem pomoc Zieliński, Zalewski, Kamiński i Lewandowski. Tak będzie wyglądał skład. Jeszcze pominąłem jednego zawodnika, jest nim Ślisz, więc mamy jedenastkę na Maltę. To jest dość silny skład, ale ze zmianami. Zobaczymy, jak ta jedenastka się spisze w meczu grupowym, ostatnim meczu grupowym. Wiadomo, że już zajmiemy drugie miejsce w tej grupie, że wygra grupę Holandia, z którą mieliśmy dwa remisy i ten ostatni mecz, gdzie zremisowaliśmy jeden do jednego, zagraliśmy bardzo dobrze, ale niestety wygrać się nie udało. Na szczęście zajmiemy drugie miejsce, dzięki temu zagramy w barażach i mam nadzieję, że awansujemy do Mistrzostw Świata przyszłorocznych właśnie przez baraże. Na ten moment kończymy po prostu rywalizację w grupie właśnie meczem z Maltą. I tutaj Lewandowski ma szansę na kolejne bramki, Kamiński, bo jest w świetnej formie, może się przebudzi Zalewski. Także miejmy nadzieję, że dobrze zagra Zieliński. Ogólnie defensywa, tutaj szansa dla Wszołka, który zastępuje Kasza. Tutaj naprawdę kilka fajnych wyborów trenera Jana Urbana. Miejmy nadzieję, że ten mecz będzie fajny, pozytywny, że Polacy zagrają z animuszem, zagrają ofensywnie, strzelą kilka goli i będziemy mieli fajny nastrój dzisiaj wieczorem. Na pewno fajny nastrój mają Irlandczycy, którzy niesamowitym pościgiem w samej końcówce tych eliminacji wygrywali, wygrali dwa mecze z rzędu i awansowali także do baraży. To jest wielkie wydarzenie. Albo Anglicy, którzy pierwszy raz w historii eliminacji do Mistrzostw Świata właśnie ze strefy europejskiej zanotowali wszystkie mecze, wygrali i nie stracili żadnego gola. To też naprawdę wielkie osiągnięcie Anglików i oni przechodzą do historii, więc pamiętajcie, dzisiaj mecz Malta-Polska już za moment w telewizji polskiej i kibicujemy biało-czerwonym.